Witam serdecznie, kolejny odcinek, słuchajcie, z przygód z odbudową e, silnika i całego motocykla Sokół tysiąc przedwojennego. E, dzisiaj będą kolejne materiały z warsztatu, a ja Wam chcę też pokazać tablicę. Kupiłem taki zestaw motocyklowych tablic przedwojennych i sobie e, jakby rozłożymy na czynniki pierwsze i trochę pogadamy o starych tablicach rejestracyjnych. Zapraszam na materiał e, i później znowu się spotykamy. Miłego seansu.
Cześć Marcin, co się dzieje? Nowy dzień, nowe możliwości. Wczoraj, jak widziałeś, składaliśmy skrzynię biegów, mamy to skończone. Sprzęgło, skrzynia, przeniesienie napędu, to jest wszystko już zamknięte. Co robimy dzisiaj? Dziś trzeba będzie zająć się zrobieniem, dorobieniem kolejnych kilku elementów mocujących, czyli szpileczek. Mamy tylko trzy szpilki, które udało się zachować. To są szpilki z tego połączenia z pokrywy górnej i dorobimy sobie po prostu resztę tych brakujących na wzór tego oryginału, bo reszta jest tak zmaltretowana, że nie nadaje się do niczego. Więc te trzy no, zostawimy już dla zasady. No i musimy dorobić też takie nakrętki. To są nakrętki M sześć. E, można by powiedzieć, że zwykłe, natomiast one są o tyle inne, że są wyższe niż współczesna norma. Takich nakrętek już nie idzie kupić, trzeba je będzie też robić. Mamy przedłużane nakrętki, które po prostu stoczymy na wymiar, pooksyduje się je na czarno, żeby, żeby wiadomo jakoś to wyglądało. No te, te użyjemy z powrotem, natomiast tych pozostałych brakujących, no, no trzeba będzie te pozostałe brakujące dorobić, więc, więc to jest też robota na dzisiaj. No, takie detale, ale w tych detalach jak gdyby na tych detalach ta praca polega, no, żeby nie robić tego na skróty, bo można wsadzić zwykłe nakrętki i cześć, ale, ale skupiamy się na tym, żeby było w maksymalnym stopniu tak, jak było oryginalnie, no to też tak będzie i posadzamy sobie później na kleju te szpilki, żeby nie miały tendencji do luzowania się, jak już będą dorobione, no i wtedy będziemy mogli się zabierać za regenerację tej pokrywy górnej. Ona jeszcze czeka na swoją kolej. Także to jest zajęcie na dziś, żeby skończyć tutaj już całkowicie skrzynię biegów do montażu. Tu jest pokrywa, którą Ci pokazywałem wcześniej, pokrywa sprzęgła już postarzona u nas na nowo, żeby wyglądała jak nieremontowana. Dla wnikliwych, którzy boją się szkiełkowania. Także jest to zregenerowane, a jednocześnie z powrotem wygląda jak stare, nieremontowane i tak będzie wyglądał cały silnik, bo tylko takie coś będzie pasowało do naszej koncepcji, prawda? To samo będziemy robili z całą jednostką napędową, żeby, żeby to po prostu wyglądało jak stary silnik, taki znaleziony właśnie No jak gdzie? No w piwnicy właśnie i, i nieremontowany, nie? Natomiast no wiadomo, nie da się pracować na brudzie i przy tak dużej ilości prac spawalniczych i obróbki nie ma możliwości wykonywać tych wszystkich prac bez, bez czyszczenia tego, po prostu nie idzie tego zrobić. Także to samo będzie się tyczyło głowic. Tu sobie już to wszystko na nas czeka, no już bardzo niedużo tych elementów zostało na stole, jak widać. Będzie jeszcze mniej. To wiemy, że czekamy na tłoczki, tłoczki do pompy oleju. E, tu mamy już przygotowane, wyczyszczone podkładki, zabezpieczenia sprężynowe. Czekamy na nowe zawory. To jest ostatni element, na który, na który obecnie czekamy. Mamy tutaj nowe sprężyny zaworowe, które na nas czekają i to będzie ostatnia, ostatnia obróbka, ostatni na, na razie brakujący element, więc na tym etapie już raczej nic się nie zmieni. E, tak samo będziemy postarzali później głowice, żeby one z zewnątrz były, no były brudne, by wyglądały jak stare po prostu, tak to, to nam chodzi. E, tu szklanki, które już pokazywałem wcześniej, wyczyszczone, ale, ale też nie za bardzo, żeby, żeby to pasowało stylistycznie. No i przygotowane nasze szpilki plus te śruby, które dorabialiśmy do kapy sprzęgłowej, one są pordzewione na nowo, żeby też wyglądały jak stare, jak prawdziwe, są wykonane wiernie z oryginałem, więc wyglądają identycznie. Po dokręceniu będą wyglądały jak, jak z tego silnika. Także no tak, e, coraz bliżej końca. Zajęcia na dziś: szpilki i nakrętki górnej pokrywy skrzyni i montaż. Montaż na gotowo e, karteru silnika, czyli zaraz będę to rozbierał. Trzeba to odtłuścić na powierzchni stycznej, wiadomo, uszczelnić silikonem, zmontować. Trzeba jeszcze będzie pewnie skrócić tą naszą wkrętkę, którą dorabialiśmy, żebyśmy nie mieli kontaktu z wałem korbowym, bo ona jest na razie za długa, więc trzeba ją będzie sobie stoczyć. No i montaż całego rozrządu już na gotowo też z tymi naszymi podkładkami dystansującymi, z tym wszystkim, co tutaj już wcześniej było regenerowane i opisywane, więc moim, moim zadaniem na dziś będzie złożyć, złożyć dół silnika mm, już finalnie. No i wtedy będę chciał, jeżeli się uda, skręcić, skręcić silnik, czyli korpus silnika e, z obudową skrzyni biegów. E, tu ważnym, ważną rzeczą jest i ważnym elementem dystansowanie tej obudowy w stosunku do obudowy silnika. Dlaczego? Bo w Sokołach jest to tak rozwiązane jak też w Indianie, bo stąd to rozwiązanie jest. W ogóle ten silnik jest kopią silnika z Indiana i, i, i to tak wygląda w praktyce. <laughs> Nie jest to tak do końca polski pomysł, no, albo inaczej nie, nie jest w ogóle. Jest to praktycznie kopia tego, co produkowała fabryka Indian. Oczywiście wymiary są różne, ale, ale koncepcja i budowa silnika jest niemalże bliźniacza. Więc e, Tutaj trzeba zrobić dystansowanie poprzez podkładanie tutaj podkładek, takich półksiężyców mosiężnych. Odsuwamy skrzynię biegów od silnika. Przez dodawanie, przez ujmowanie ją przybliżamy. Dlaczego to jest ważne? Chodzi tutaj o luz międzyzębny tej zębatki zdawczej, która wchodzi na lewy czop główny wału korbowego, prawda? I tym odsuwaniem i przesuwaniem silnika my będziemy tutaj zwiększać bądź zmniejszać ten luz. I to jest bardzo ważne o tyle, że ten luz międzyzębny tutaj musi być taki sam, jak jest tutaj pomiędzy koszem a, a kołem pośrednim. On musi być wyczuwalny. Jeżeli zrobimy to za ciasno, ten silnik będzie, mówiąc potocznie, wył. Będziemy słyszeć tą przekładnię, będzie po prostu, będzie wyć, no, najzwyczajniej w świecie, jak każda przekładnia, która jest za ciasno złożona. Jeżeli będzie za luźno, no to będzie trzaskać sobie, no i tak źle, tak niedobrze. Trzeba to umiejętnie wydystansować tak, żeby ta przekładnia sobie kulturalnie pracowała. I tak ją zawsze słychać, chociaż jest to przekładnia o, o zębach skośnych i to jest tutaj fajne, że e, no, to niweluje właśnie te, większość tych niepożądanych dźwięków mm, pracy przekładni, bo ogólnie przekładnie z kołami zębatymi są głośne. Mm, najgłośniejsze są, wiadomo, układy tak jak na rozrządzie, dlatego my w tym motocyklu słyszymy rozrząd, ponieważ to są koła o takiej samej ilości zębów. Takie, takie przeniesienie poprzez koła zębate o tej samej ilości zębów i zębach prostych powoduje zwrotne uderzenia na tym połączeniu. I my to słyszymy w tym silniku i będziemy słyszeć. Stąd są takie no, charakterystyczne dźwięki w tych starych silnikach, czy w Indianie, czy w Sokołach i tak dalej, bo, bo właśnie to połączenie, czy w Harley'ach, prawda, dolnozaworowych, tam są cztery wałki, tam już w ogóle ma co hałasować. Także no, tak to działa. Mm, nie stosowano tutaj kół zębatych o zębach skośnych. Dlaczego? Dlatego, że to połączenie nie jest wolne od wad, czy to rozwiązanie, bo jak każde rozwiązanie, są zawsze kompromisy i coś jest za coś. Zęby skośne mają to do siebie, że powodują naprężenia wzdłużne, czyli mówiąc potocznie koło zębate w momencie, kiedy przekazuje napęd, ma tendencję do, do wysuwania się, bądź drugie do wsuwania się, czyli powoduje nam, generuje siły, które powodują, że ten napęd cały no, generuje jakieś straty, straty energii po prostu zwyczajnie. Ta moc się odkłada gdzieś na naprężeniach poosiowych, prawda? Dlatego nie stosowano tego rozwiązania na wałkach rozrządu, ponieważ gdybyśmy mieli to, to rozwiązanie na wałku, wałek cały czas byłby naprężany w którąś ze stron, prawda? E, przy użyciu zębów skośnych. E, no to tak działa po prostu. Żeby zminimalizować opory, stosowano zęby proste. E, no i tak, e, tutaj, że jest to duża przekładnia i No, jest miejsce na to, żeby zrobić te koła zębate po prostu szersze, no to zdecydowano się na zastosowanie w celu poprawy kultury pracy, na zastosowanie kół o zębach skośnych. No i tak, także my dzisiaj musimy się skupić na tym, że jak już będziemy mieli ten silnik złożony, to, to będziemy go musieli wydystansować, prawda, przez dodawanie tych podkładek. Ważne jest też to, że mm, to trzeba umiejętnie zrobić, ponieważ silnik nie może być e, przekrzywiony w stosunku do, do obudowy skrzyni. No to jest bardzo ważne, ponieważ to koło zębate ono musi iść jeszcze równolegle, prawda, do, do tego i do tego. Czyli jeżeli my sobie tutaj załóżmy, dodalibyśmy więcej podkładek, tu za mało i silnik nam się skręci w ten sposób, no to nie dość, że będziemy mieli mały luz międzyzębny, to to koło zębate będzie pracowało tylko na jakiejś tam skrajnej swojej powierzchni i też będzie wyło. Więc drugą rzeczą jest to, że nie można tego robić e, gdzieś tam bez dokładnej weryfikacji, dlatego że jeżeli gdzieś dodam pod-, jeżeli gdzieś dodam podkładki, mm, za dużo podkładek, a gdzieś za mało, e, no to te uszy tutaj będą, prawda, obrywać. No a ja co, dokręcając silnik do skrzyni będę powodował tu naprężenia i to wtedy możesz strzelić. I to jest bardzo często też przyczyna, dlaczego te obudowy są właśnie poniszczone w ten sposób, bo to na to trzeba zwracać uwagę przy montażu, że jeżeli gdzieś powstaje montażowo szczelina, to nie wolno tego dociągać na siłę, tylko właśnie uzupełniać to tymi podkładkami. I tak to było zaprojektowane, tak to jest oryginalnie w tych silnikach, w silnikach Indiana też. Na to trzeba zwracać uwagę, nie wolno tego składać bez tych podkładek i po prostu dociągać, bo sto procent coś ulegnie zniszczeniu i to będzie poważna awaria, ponieważ spawanie tego później tutaj, no to nie, to nie jest przyjemne. I tak, no taka, taka, taka praca na dziś, więc e, być może uda się już złożyć to na gotowo z deklem, z wszystkim. Byłoby fajnie, więc byłby to jakiś, jakiś duży krok w tym wszystkim. No i wtedy już zostaje nam tylko góra, mówiąc potocznie, czyli obróbka gniazd zaworowych. No, mm, takie ostatnie zajęcie przed, przed finalnym montażem. Pozdrawiam.
Tak, także jakby prace idą do przodu z silnikiem. Ja ostatnio, znaczy ostatnio, wczoraj kupiłem właśnie tablicę. Mam też książkę świętej pamięci pana Jacka Jurgi, Historia polskich tablic rejestracyjnych. I tak, już wam mówię, już wam mówię, co z tymi tablicami. To są oryginalne tablice, chociaż mam teraz jakieś wątpliwości delikatne, zaraz wam powiem dlaczego, co i jak. To jest tablica tylna. No widać, że to jest, to jest tablica z epoki To jest tablica z epoki zdecydowanie. To jest tablica tylna. Tutaj mamy przednią. To jest tutaj ten banan na... Taki kiedyś musiałem mieć motocykle też na przednim błotniku. No i mamy tutaj numer N siedem dwa dwa dziewięć zero. I kolega, który to sprzedawał, mówił, że to jest ze Stanisławowa. Ze Stanisławowa, gdzieś ściągnięte z motocykla, ale dokładnie nie wiedział co i jak. I słuchajcie, jest taka fajna książka, którą wam już tutaj pokazuję. Ją w ogóle ciężko zdobyć, ale bardzo fajna, jeżeli ktoś zaczyna przygodę ze starymi tablicami rejestracyjnymi. O, tutaj takie tablice, widzicie, są. Ta tablica jest przedwojenna i zaraz wam już tutaj mówię co i jak. W ogóle numer N, to ta N-ka, która tu jest, to nie jest tak jak teraz, że tak mamy literki, to są województwa. N K oznaczała, że to jest motocykl. Czyli pierwsza, pierwsze rozpoznanie nam już się zgadza. W ogóle tutaj jest fajnie, bo zobaczcie, Stanisławów. Liczba mieszkańców w trzydziestym pierwszym roku było półtora miliona i było sto szesnaście motocykli tylko wtedy zarejestrowanych. pięćset sześćdziesiąt osiem samochodów, sto szesnaście motocykli, dwanaście pojazdów innych. Także bardzo mało. I teraz tak. Patrzymy sobie Stanisławów. Kolejne dwie, czyli te pierwsze dwie cyfry y, oznaczały, jakie to jest województwo. I siedemdziesiąt do siedemdziesięciu czterech faktycznie to jest Stanisławów. Tak to, tak to tutaj pasuje. Tutaj jest informacja, że tablice, słuchajcie, te przedwojenne powinny posiadać taki znaczek mm, fabryki, gdzie zostały wyprodukowane. No tutaj niestety tego nie ma. Fajne tutaj też są zdjęcia starych dowodów rejestracyjnych. Ja zbieram też takie dowody, ale jeszcze przedwojennych niestety, niestety nie mam. No, tutaj jest zaznaczony, patrzcie, tutaj Lwów, tutaj Stanisławów, siedemdziesiąt siedemdziesiąt cztery. Ja to szukam właśnie tak, żeby założyć na mojego Sokoła. Wszyscy zakładają tam Sokół, tysiąc, lata czy coś. A ja tak sobie stwierdziłem, że fajnie by było, żeby razem z Łukaszem. Łukasz też mówi, no kurde, fajny pomysł, żebyś znalazł takie stare tablice. Fajnie to będzie na, na, tak, na tym moim motocyklu to wyglądało. No i tablice mamy. Tutaj sobie patrzymy dalej. Tutaj były samochodowe, tak wyglądały przedwojenne. No i tutaj jest pokazane, że tablice motocyklowe różniły się jedynie literą. W Wikipedii jest napisane, że tylko N K była niby jako motocykle, ale tutaj mamy, że dla motocykli ustalone były następujące M, N, P, R, S, U. I tutaj jak widać te tablice z kolekcji mają faktycznie M K. No tutaj jest też białe ten, ale też tak sobie myślę, że to niekoniecznie, jeszcze myślałem, że tak, albo możliwe, że to jest, nie wiem, niemiecki krój, bo niemieckie tablice tak miały, ale możliwe, że to ktoś po prostu sobie wyprodukował jako zamiennik.
swoich tablic, no bo też podejrzewam, że też tak mogło być. Może wy macie jakieś informacje, może mi coś powiecie. Tutaj w województwie śląskim litera N używana była od początku dla motocykli z wózkami bocznymi. Dobra, i następne dwie oznaczały dane województwo. W trzydziestym siódmym dla motocykli bez wózka bocznego nie wymagano tylnej tablicy rejestracyjnej. I patrzcie, tutaj mamy Sokół sześćset. Nowością więc było wprowadzenie tego wymogu. Nowe tylne tablice rejestracyjne dla motocykli były kwadratowe o boku sto siedemdziesiąt milimetrów. O boku sto siedemdziesiąt milimetrów. Tutaj mamy, jaki tutaj mamy bok tej tablicy? Mamy dwanaście, czyli to powinno być tak, a tutaj jest dwadzieścia. Tak samo Wam zwymiaruję to dla, dla potomnych. Tutaj mamy trzydzieści trzy i dziesięć centymetrów wysoka. Eee, tak, numer rejestracyjny na tablicach przednich był malowany, na tablicach tylnych tłoczony. Dodatkowo tylne tablice posiadały tłoczone obramowanie, podobne do używanego na tablicach dla samochodów, czyli takie coś powinno być. Od do trzydziestego siódmego, czyli od trzydziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego powinien być taki układ. Motocyklowe zwykle tablice były wydawane przez urzędy wojewódzkie, kosztowały sześć pięćdziesiąt. W trzydziestym siódmym rząd zamówił wykonanie czternaście, czternaście i pół tysiąca kompletów motocyklowych tablic rejestracyjnych w seriach M N dla potrzeb całego kraju. No i tak to tutaj zobaczcie, tutaj też jest wzór wojskowy motocyklowej tablicy. E, tutaj są ilości, patrzcie ile motocykli było. tysiąc sześćset w dwudziestym piątym, w trzydziestym czwartym było osiem tysięcy trzysta. Samochodów było w dwudziestym dziewiątym dwadzieścia cztery tysiące, a patrzcie, w U S A było dwadzieścia pięć milionów prawie w tym czasie. dwadzieścia dziewięć, gdzie tu mamy Niemcy na przykład. W Niemczech było pięćset trzydzieści jeden tysięcy. <laughs> U nas były dorożki, bryczki, woźnice i, i takie tam inne. Tabliczki rowerowe fajne. Słuchajcie, no świetny, świetny temat, w ogóle taka fajna cała dziedzina kolekcjonerstwa, tablice rejestracyjne. Ja jakoś, nie wiem, lubię po prostu te stare tablice rejestracyjne. Przykręcam je sobie w różnych miejscach. <clears throat> Ciekawy jestem, no. Na tą chwilę ten zestaw tablic idzie właśnie na mojego Sokoła. E, aczkolwiek jak trafi się, może gdzieś u was, gdzieś w komórce, gdzieś wisi, nie zbieracie, a, a, a jest taki zestaw tablic polskich, to chętnie bym zakupił, wymienił się, może, może akuratnie gdzieś tam to jest, a dużo rzeczy jeszcze jest w różnych e, skrytkach pochowane.
No, tutaj część moich tablic, tu mam taką fajną rowerową starą tabliczkę. O, tutaj mam jakąś taką jedną niemiecką właśnie z takimi ściętymi bokami, no ale to tutaj nie odpowiada jakby właśnie tej numeracji. Prawdopodobnie tak obstawiam, że numer po prostu był wpisany w dowodzie, ale nie było tablic, więc ktoś możliwe, że po wojnie na przykład sobie może albo i przed wojną sobie to dorobił, chociaż słyszałem też, że były duże kary za, za podrabianie właśnie tablic rejestracyjnych, że to był jakby ważny element pojazdu. O, jak jesteśmy jeszcze przy starych tabliczkach, to tutaj z mojej kolekcji, tutaj takie lata czterdzieści siedem czterdzieści osiem, województwo wrocławskie. I tutaj mamy to tłoczone, a numer był malowany. Tutaj mam taką tabliczkę właśnie rowerową przedwojenną, trzydziesty szósty, trzydziesty siódmy rok. Zobaczcie, jak to wygląda. Widać, że była żółta. A i tutaj tego nie ma też tej pieczątki chyba wytwórcy. Tak jak tam niby pisało. No, ale, ale niewątpliwie jest to oryginalna, fajna tabliczka, która tutaj zdobi moją kolekcję. Teraz jest tutaj przyczepiona na tej tabliczce. Słuchajcie, dziękuję Wam za, za te wszystkie subskrypcje, bo już mamy ponad osiemdziesiąt tysięcy subów. Na Facebooku ponad sto dziesięć tysięcy obserwuję. Także to jest bardzo fajne, budujące, motywujące. I, i fajnie, że po prostu ja lo-, robię to, co lubię, tak? Czyli tutaj spełniam się jakby tą pasją, którą mam. Po spotkaniach teraz na Oldtimer Bazarze we Wrocławiu też widzę, że cała masa osób, która, nie wiem, nie interesowała wcześniej się starymi motocyklami, zaczyna się interesować. Mówiliście mi, że tak, że kupujecie właśnie te motocykle, że gdzieś tam szukacie w archiwach, zdjęciach, zaczynacie rozmawiać z rodzicami czy z dziadkami, jakie tam motocykle kiedyś były w rodzinie, odszukujecie zdjęcia, to jest naprawdę bardzo fajne i, i to jest taki, taki, taki dodatek, tak, że ta nasza pasja się zaczyna rozwijać. Ja się cieszę też, że powstają nowe kanały, które, nie wiem, czy rela-, robią relacje też z bazarów, pokazują ceny, pokazują te motocykle i, i to się rozwija, ten rynek, no bo to ważne, ważne dla nas wszystkich, myślę, jest, żeby i zarażać młodych ludzi i żebyśmy my oglądali to, co, to, co lubimy, to, co jest fajnego. Więc ja jestem bardzo zadowolony i o, Grzegorz też jest zadowolony, patrzcie, dzisiaj poniedziałek, piękny, ładny, wykąpany. <laughs> Broda wyczesana. Jak powiedz po bazarze, jak po bazarze? Czy były jakieś spotkania, jakieś rozmowy?
Tak, tak, tak. Były rozmowy, były bardzo e, pouczające, mm, nowe doświadczenia.
Pouczające?
Także zapraszam na ta- bazar Toruń, też będziemy.
W Toruniu będziemy, tak, no.
W Toruniu będziemy, no.
No i na Retropraczach będziemy robić.
I na Retropraczach. Już reklama poszła.
No, no to dobrze, Retropracze jest fajny ten.
<clears throat> Retropracze też.
To jest też fajne, żeby dzieci nauczyć, właśnie żeby dzieci też przyszły, handlowały. Nauczyć wartość pieniądza, że można coś sprzedać, że...
Po ostatniej edycji, nie wiem, czy zauważyłeś, na pewno zauważyłeś, że było sporo dzieci fajnych na kocyku, jakieś zabawki wymieniały.
No.
Ja tam z jednym rozmawiałem, to mówi, że niekoniecznie chce sprzedać, może coś za ciekawego się zamienię. Taki mały chłopczyk był, no.
O, widzisz, no.
I powiem ci, że no, zdziwiło mnie, że nie wiem, ile on tam miał lat, ale bardzo fajne podejście, nie?
Nie, no tak.
Nie wziął, wyrzucił i mamo kup mi następne, tylko przyszedł i
Tak. Bo to, bo jeszcze się spotkałem z tym, że na przykład, że a, bo dzieci sprzedają, pewnie nie mają pieniędzy, czy rodzice, czy coś. Nie, to nie chodzi o to właśnie, nie?
nie, to jest błąd myślenia.
To chodzi o to, żeby właśnie, no, nauczyć przedsiębiorczości też, nie? Że możemy coś sprzedać, że możemy jakieś pieniądze sobie załatwić. Nie musimy czekać na dotacje z państwa tylko, nie?
Dokładnie.
<laughs>
Chociaż ja czekam. I myśl, drapię się i myślę, co tu jeszcze wytargać.
Słuchajcie, żegnamy się z wami na dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku, nie wiem, może z Sokołem, a może, może coś z bazaru poleci. Trzymajcie się. Miłego poniedziałku. Pa, pa.
Dużo nie było, ale
Cześć. Jeszcze wrzutka reklamowa, bo są u mnie takie książki w cenie trzydzieści złotych. Jak robicie zakupy, to można za trzydzieści złotych sobie kupić taką książkę Tomasza Szczerbickiego. I jak już zaczynacie się interesować na przykład tabliczkami, to też inaczej patrzycie na przykład na stare zdjęcia, bo można gdzieś tam te stare zdjęcia u was leżą i zauważycie na przykład, że jest jakaś tablica i możecie na przykład rozpoznać, znając już kody numerowe, gdzie to zdjęcie zostało zrobione, albo gdzie właśnie był zarejestrowany motocykl. Zobaczcie, bo znowu tablice wojskowe były już bez literek, tak? Tu mamy Sokół, Sokoły sześćset i tysiąc. Także to naprawdę taka wiedza daje dużo nowych możliwości i czasami można różne rzeczy odczytać ze starych fotografii, które gdzieś tam leżą u nas w albumach.